A co tu w tej promocji? Savage, Dam, Prologic, Madcat, Sierra, Mikado, kurde, Okuma, Hansen. Ja pierniczę, jaka promo. Jak działa nasza promocja? Na dwa produkty objęte promocją, a za tańszy płacimy jeden złoty? Już tłumaczę, proszę bardzo. Wchodzimy na nasz sklep, wybieramy, oczywiście klikamy w odpowiedni baner, wybieramy produkty objęte promocją, czyli mamy tutaj na przykład jakiś kołowrotek, weźmy sobie jakiś gruntowy Prologic Avenger B F, wrzucamy do koszyka i znajdźmy jeszcze jakieś wędzisko. Na przykład wędka Prologic C-Series S C też ląduje w koszyku. I zobaczmy teraz, jak zaktualizowała się cena. Proszę bardzo, tańszy produkt, czyli kołowrotek jest za złotówkę. Tak wygląda nasza promocja. Przy wrzuceniu dwóch produktów tańszy będzie za złotówkę. Można wziąć cztery produkty, to wtedy dwa razy zapłaci, zapłacimy za dwa produkty dwa złote. Także im więcej, tym taniej. Kupimy dziesięć produktów, no to pięć będzie za złotówkę. Także myślę, że dobry deal, więc zapraszamy. No i kto może, kto jest zdecydowany, niech robi zakupy, bo myślę, wydaje mi się, że, tych, że tego asortymentu to za wiele nam nie zostanie. A, no i jeszcze zapomniałem, do każdej paczki dorzucamy zanętolegalizator. Zatrzymajcie te naklejki, bo będziemy mieć coś dla Was, ale o tym już w późniejszym terminie. Podobny, nie? A ja bym go skądś kojarzył.